MarekMichalak, Rzecznik Praw Dziecka, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Z Orderem Uśmiechu w klapie. Order Uśmiechu, mówiliśmy już dzisiaj o Orderze Uśmiechu, bo papież Franciszek został odznaczony Orderem Uśmiechu tak.
Tak, najświeższa informacja, bo z soboty.
I dostanie legitymację numer 1000.
No już przez te blisko 50 lat blisko 1000 osób odebrało order i faktycznie teraz ta okrągła liczba, myślę, bardzo symboliczna też dla bardzo wyjątkowej osoby.
A czy papież będzie traktowany ulgowo, czy też będzie musiał sok z cytryny wypić?
Ja myślę, że akurat papież nie będzie miał z tym najmniejszego problemu, ale oczywiście te uzgodnienia takie techniczne to już kapituła Orderu Uśmiechu bezpośrednio ze Stolicą Apostolską poczyni.
Czyli jeszcze nie wiadomo, w jaki sposób odbierze, tak? Zostanie odznaczony i
Znaczy teraz jest ogłoszona informacja o decyzji Międzynarodowej Kapituły Orderu Uśmiechu, która dopiero zbierała się na pierwszym tegorocznym posiedzeniu. Przed nami daleka droga uzgodnień, ale najważniejsze jest to, że dzieci zauważyły tak wyjątkową osobę, wyjątkową postać, wyjątkowego przyjaciela ich spraw.
uśmiechają się rodzice i tu przechodzimy do jakby drugiego punktu naszej rozmowy. Uśmiechają się rodzice, którzy od początku kwietnia są w programie 500+ i dostają pieniądze na dzieci, na drugie dziecko albo na pierwsze, jeśli spełniają kryteria finansowe. Tymczasem pojawił się taki dość niespodziewany efekt uboczny programu 500+, bo rodzice dzieci, które zostały przekazane do pieczy zastępczej, coraz częściej występują o powrót swoich dzieci. I dobrze by było, gdyby rodzice występowali o powrót dzieci, bo spełniają już kryteria i mogą odebrać dzieci, ale jest podejrzenie, że rodzice występują o zwrot dzieci dlatego, że chcą dostać pieniądze po prostu. Chcą dostać pieniądze z programu 500+.
Czy tego jeszcze nie wiemy? Tak?
Ale jest taka teoria, pojawiła się taka teoria.
Znaczy ciężko jest, bo to jest za krótki odcinek czasu, żeby wiązać jedno z drugim, ale faktycznie w tym roku, czyli to tak od stycznia można zaobserwować jakieś takie dodatkowe ruszenie z wnioskami o to, żeby odebrać dzieci. Trzeba każdą taką sytuację bardzo dokładnie przeanalizować, tak jak sąd analizował wcześniej, czy należy zabezpieczyć dziecko w ten sposób, że umieszczone zostanie ono w pieczy rodzinnej czy w pieczy instytucjonalnej. Tak dzisiaj ten powrót też powinien być podwójnie sprawdzony, czy zawsze sąd.
Bo to i w tym przypadku, i w tym sąd decyduje.
Tak, nie ma tu innej możliwości, to zazwyczaj jest ten sam sąd i zazwyczaj ten sam sędzia, więc on ma na przestrzeni lat obserwację danej rodziny, opinię ośrodka pomocy społecznej, opinię kuratorów sądowych, więc tutaj ryzyko pomyłki naprawdę jest niewielkie, aczkolwiek trzeba bardzo dokładnie sprawdzić. Ja Przestrzeni już wielu lat pracy z rodzinami dysfunkcyjnymi, wcześniej 20 lat w instytucji pozarządowej, wiem, że rodzice najbardziej o powrót dzieci starają się przez pierwsze pół roku po umieszczeniu dzieci w pieczy. I jeśli przez te pół roku ten wstrząs odbioru dzieci nie był dla nich wyjątkowo mocny, że naprawili swoje życie, podjęli leczenie, poszli po właściwą pomoc terapeutyczną, no to później bym się temu przyglądał bardziej.
Być może to skojarzenie jest przypadkowe, ale jest taka teoria, że jest zbieżność między programem 500+ a większą ilością wniosków o powrót dzieci do rodzin biologicznych.
Nie wykluczam. Tak.
Dobrze by było, gdyby efektem ubocznym programu 500+ było to, że rodzice rzeczywiście będą bardziej starać się o to, żeby dostać dziecko, bo jeżeli spełnią kryteria, spełnią warunki, to sąd im dziecko zwróci. I tym samym dostaną pieniądze z programu 500+, bo pieniądze dostaje ten, kto opiekuje się dzieckiem. Jeżeli piecza zastępcza powierzona jest rodzinie zastępczej, to tamta rodzina dostaje 500+.
Znaczy priorytetem cały czas tutaj i kodeksu rodzinnego opiekuńczego, i ustawy, która weszła niedawno w życie, musi być dobro dziecka. Tak naprawdę to ono jest podmiotem tego. Nie może być inaczej i nie może nikt inny czerpać jakichkolwiek profitów na dziecku. Przede wszystkim bezpieczeństwo dziecka, jego zabezpieczenie socjalne z jednej strony, ale to emocjonalne, które jest jeszcze bardziej ważne w tej sytuacji, ono musi być przede wszystkim brane pod uwagę. Ale ja naprawdę w tym wypadku wierzę w rozsądek osób, które będą podejmowały tę ostateczną decyzję, czyli sędziów rodzinnych, którzy na pewno bardzo dokładnie przeanalizują każdą sytuację. Do mnie zwraca się wielu rodziców z wnioskami. My też prześwietlamy je bardzo dokładnie, analizujemy akta sądowe, ale jak do tej pory nie zauważyłem żadnego takiego ruchu, który mógłby nas wyczulać, że coś się dzieje niedobrego ze strony sądów, a to one decydują.
Czyli wniosków o powrót dziecka jest więcej, ale na razie nie ma większej ilości decyzji sądu o oddaniu dziecka.
Jest więcej. Nie, nie ma. Nie ma decyzji, które moglibyśmy powiedzieć, że one są takie dyskusyjne, że ktoś coś przedobrzył. Tutaj podejmowane są, myślę, racjonalne decyzje.
A jakie są przyczyny, dla których w Polsce najczęściej przekazuje się dziecko w pieczę zastępczą?
Przemoc. Przemoc, uzależnienia, zaniedbania skrajne, zagrożenie życia, zdrowia dziecka. To są te czynniki, które nakazują, nie tylko pozwalają zabezpieczyć dziecko, żeby no, nie doszło do sytuacji tragicznej.
Bieda nie jest takim powodem, prawda?
Nie, nie, nie. To jakby ja wiem, że dyskusja na ten temat, ona się toczyła, toczy, ale Nie czynnik ekonomiczny. Czynnik ekonomiczny czasami on potrafi współistnieć, tak? Ale powodem do zabezpieczenia dziecka najpierw są te, które wymieniłem, a może trzecim, czwartym czy piątym gdzieś zaistniała też sytuacja ekonomiczna, ale nie spotkałem się z sytuacją, żeby ona była ta pierwsza.
Skoro przemoc jest najczęściej przyczyną odbierania dziecka i oddawania tego dziecka w pieczę zastępczą, to jak zweryfikować, czy coś się zmieniło? Bo przemoc to są konkretne incydenty, po których sąd decyduje o odbiorze dziecka. A jak zweryfikować sytuację, nie wiem, po pół roku? Rodzice mówią, że już się zmieniło, ale jeśli chodzi o przemoc, to nie tak łatwo.
Ale są też te inne czynniki, tak, uzależnienia, zaniedbania, które z różnych powodów były. Znaczy, trzeba popatrzeć, co ta rodzina z sobą zrobiła, czy zechciała skorzystać z pomocy specjalistów, czy udała się na terapię, czy podjęła leczenie, szereg innych rzeczy, czy próbowała naprawić tę swoją rzeczywistość. Tam, gdzie była twarda przemoc, tam, gdzie ktoś wyjątkowo brutalnie krzywdził dziecko, to ja nie sądzę, żeby to było odwracalne, tak, żeby można było w tym wypadku zawierzyć i z powrotem powierzyć dziecko i czekać, co się stanie, bo to by było też tak na kraju trochę nieodpowiedzialności. Mówię o tych rzeczach, które są odwracalne i gdzie widać, że podjęto właściwe działania na rzecz dzieci, ale najważniejsze w tym wszystkim to jest to dobro dziecka, to jest coś, co każda instytucja zajmująca się decydowaniem o rodzinie, o dziecku musi brać przede wszystkim pod uwagę. To ono ma być bezpieczne.
Dziękuję bardzo. Marek Michalak, Rzecznik Praw Dziecka, i cały czas czekamy na szczegółowe informacje dotyczące tego, gdzie, kiedy i w jaki sposób papież będzie odbierał Order Uśmiechu.
Też jestem bardzo ciekaw, ale cieszę się bardzo.
I co z tą cytryną?
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.